W sadach drzew owocowych, a także w jagodnikach zalecamy na początku wegetacji, przed kwitnieniem, przed spodziewanymi przymrozkami, a także po zbiorach owoców dokarmianie cynkiem za pomocą nawozu Carrier Cynk. Jest to nawóz zawierający dziesięć procent cynku skompleksowanego lignosulfonianem amonu. W tej postaci nawóz jest bardzo szybko i bardzo łatwo przyswajalny, a jednocześnie jest to forma bardzo bezpieczna dla roślin. Zalecane dawki w drzewach owocowych to zero przecinek osiem do dwóch litrów na hektar, a w jagodnikach zero przecinek osiem do półtora litra na hektar. W pierwszych fazach zalecamy dawkę jeden litr na hektar, a w razie potrzeby powtórzenie tej dawki. Nawóz ten można bardzo łatwo mieszać z takimi nawozami jak Magic Pestar czy Nutrigreen. Natomiast uwaga, nie zalecamy mieszania nawozu Carrier Cynk z Borogreen.